Drugie miejsce w rajdzie Koszyc dało Kristensonowi i Johanssonowi tytuł rajdowych samochodowych mistrzów Polski w sezonie 2022.
What can I say? Huge, huge, huge thanks to the team for a fantastic support the whole year. Without them, this wouldn't be able to do the season like this.
Ostatnią rundę RSMP z dużą przewagą wygrali Grzyb i Binięda, którzy wywalczyli wicemistrzostwo Polski.
Walka była od samego początku, od pierwszego odcinka specjalnego do ostatniego. Niezwykle zacięta, bo to nie tylko Tom w niej uczestniczył, ale również polscy kierowcy, to co nas bardzo cieszy, bo faktycznie ten poziom rajdu w Polsce jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No nie udało się zdobyć trzeciego mistrza Polski, ale no to będzie powód, żeby <laughs> spróbować za rok.
Na najniższym stopniu podium w Koszycach stanęli Seski i Francis, a kolejne miejsca zajęli Poloński Sitek oraz Parys Górski.
Przede wszystkim jesteśmy na mecie, to jest wielkie osiągnięcie dla nas w tym <laughs> sezonie. Rajd był treningowy i trening się powiódł. O, jeszcze musimy się trochę nauczyć od chłopaków, jak trzymać tempo właściwie, no ale mieliśmy dobre chwile, więc jesteśmy bardzo zadowoleni.
Mieliśmy małą przygodę, mały incydent na pierwszym podjeździe dzisiejszym. Niestety przytuliliśmy się trochę do bariery moją stroną. Wynikało to z błędów w opisie, także jest to niejako mój błąd. Jednakże jestem tu właśnie po to, żeby się uczyć i im więcej takich błędów będę popełniał, tym szybciej będę je mógł eliminować.
Najlepszą ośką w kończącym sezon rajdzie byli Bonder i Pochroń. Tym samym kierowca Renault Clio obronił trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej 2WD oraz drugie w klasie czwartej.
Wczoraj się rozegrał rajd, wygraliśmy wszystko wczoraj, a dzisiaj się wieźliśmy i to wcale nie jest łatwe, powiem wam. <laughs> Nie trzymać tempa, tylko po prostu zastanawiać się, żeby być właśnie tutaj na mecie i dowieść te tytuły.
Rajd Koszyc zakończył sezon 2022 rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Dziękujemy, że byliście z nami.